Yo, siemano, z tej strony Narwix, a dzisiaj ze mną jest Skibidi Bratek, czyli...
Tak.
Dobra, okej. Widzowie, jeżeli chcecie wygrać dziesięć tysięcy fałdolców, bądź dziesięć tysięcy robuxów, albo dwa tysiące gemów, wystarczy zostawić suba na tym kanale, czemu wy go nie subskrybujecie?
Pupka.
No, musicie i tyle. Jeżeli chcecie to zgarnąć sub z dzwonem... I tyle po prostu, nic więcej robić nie trzeba. I dlatego dzwoneczek, dlatego, żeby dostać powiadomienie, kiedy będzie specjal na tysiąc subów, na którym powiem, kto wygrał.
Pupka.
To jest dosłownie losowe. I pamiętajcie, co trzeba... Y, rozdaję wam karnet, ale to nie jest dziwne, bo karnety to wam rozdaję co sezon. Kilka karnetów. I Stachu, co trzeba zrobić, żeby wygrać taki karnet?
Zostawić łapkę, suba, napisać swój nick w komentarzu i napisać hashtag pupkę.
No i oczywiście napisać, czy jesteście Team Ryba, czy Team Bananek.
Yes.
Dobra, gdzie lecimy?
Tam.
Okej, widzę. Ja tak myślę, że jeżeli zrobimy takie dwa kile, mogłoby być git. Co, Stachu?
Tak, i jak najlepiej.
No, po prostu jak najlepiej. Musimy to wygrać.
Co? Nie było tego w planach.
Czego?
Żeby to wygrać, co ty gadasz?
No, no. Ale, ale Stachu! Psst, psst, psst. Stachu, bo oni, bo musimy zrobić content, żeby oni to oglądali do końca, nie? Więc musimy powiedzieć, że wygramy tą rundę, ale tak naprawdę, no nie wiem, czy wygramy, no nie, bo, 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 bo my jesteśmy Team Ryba.
Aha, rozumiem.
No weź, weź, my mieliśmy to robić po cichu, a teraz widzowie to pewnie usłyszeli.
Okej. O kurde.
Mogą coś podejrzewać.
No. Ehm, widzowie to nic takiego.
No właśnie.
A jakby tak, musimy wygrać tą rundę, ja tylko się żartowałem, tak.
No właśnie, właśnie, my musimy to wygrać rundę, no. Stachu tam, Stachu ostatnio tak się trochę dziwnie tam, takie dziwne pomysły ma w głowie.
No problem?
Ej, bo kto, ktoś tu leci! Ty!
No to niech se leci.
No dobra, ale ja myślę, że tu w ogóle nikt nie poleci, jak tu bossa nie ma.
A widzisz, polałem się. Zaskoczyłeś się, co nie? Ja lubię takie miejscówki. Jeden leży, a ty też leżysz, okej. Drugi leży. Nieźle, ty...
No weź, moja nóżka, spadłem stamtąd, to stamtąd spadłem.
Ty, ty, czy ty se spadłeś? Czy ktoś się...
No.
O kurde. Ty, z normalnej skrzynki legendarny, ale nie miał.
Ej, aby, abyś tak uratował troszeczkę.
A wiesz co? Uratujesz.
Masz tutaj liska w nagrodach.
A, rozumiem. Ty, bo jakiś typ tutaj leci, nie wiem.
Co z tego? On jest pewnie słaby, on pewnie grał w N F C, a nie tak, że ja grałem co roku gram.
Ale co?
No w N F C.
Poczekaj, bo ja go widzę. Osi.
No i Skibidi.
Ale ja nie mam broni na blisko.
No to masz problem, no co ja ci powiem.
To gdzie on jest?
No to pewnie dedniesz czy coś takiego, nie wiem. Nie wiem, jak w tej grze to się nazywa.
Gdzie on jest?
Nie wiem, pewnie się schował do kubki. Bo pewnie...
A nie, to jest bot.
O, Stachu! Wykonaliśmy challenge na dzisiejszy odcinek.
To dzięki mnie zabiłem dwóch typów.
No. No, dumny z ciebie, Stachu, jestem. Nie spodziewałem się tego.
Dobra, to jest typek to.
No chodź, Stachu, nie marudź.
To chyba auto, to, to? Nie. Ty, on jest autem, autem, autem. Auto, auto.
To pojechać pod ciebie?
Dostał, hop, hop ma, hop ma, kurde, loa. Nawet, nawet tego, kawa nie ma. Ło! Ależ...
<clears throat> Jest dead! Wow!
Ty, poczekaj, daj mi biegać. A nie, to jest, to jest bot.
Ale to jest bot.
To i tak ja chcę. Nie, ej.
No wsiadaj. Albo nie, ja, ja chcę. Ja, e, ty wsiadaj, ty wsiadaj.
No nie, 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 nie. A, no nie.
No wsiadaj! No i lecimy, dajmy na to, no nie wiem, na Nitrodom.
Mm. Mm.
Na ten kaktus wjedź, no! W ten kaktus, w tamten.
Gdzie?
No zaznaczyłem ci!
Nie. Nie chce mi się.
No ja nie mogę, przecież mam osiem... Ja mam mało H P. Ja nie mogę, Stachu!
Też.
O!
O, widzisz? Widzisz, masz za darmo. Ach, Norbix, Norbix.
Pug, no dobrze, Stachu, coś tam ogarniasz w tej grze. Myślałem, że tak szczerze jesteś troszeczkę gorszy w tą grę.
Jest. No, to się myli.
Patrz, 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 wjeżdżamy tutaj tak z zaskoczenia i patrz! Tych tutaj... Tych, co jeżdżą tutaj, tych botów tutaj. Tych tutaj, co nic nie umieją, bo oni myślą, że tam coś umieją, ale to, to tylko mit jest. Dawaj, dawaj!
Ile, ile
No, dawaj, leć za nimi, oni mają tak mało!
Dawaj, ja nie mogę.
O, tutaj wysiadł, wysiadł, wysiadł!
O, nie. Dobra, leży. Po, powolę.
Ej, to auto też bucha!
A! Ja tego typa tutaj. Dobra, jeden.
Pomagam ci coś tam. Tutaj uważaj za tobą, bum. Dostał, dostał dużo, coś tam poczuł.
On uciekł. Ucieka. Albo.
No, mi skibidi.
Że.
Tylko ja biorę te minisy. No nie, no ja mam mało.
Ja też mam to.
A ja mam jeszcze mniej niż ty.
A, to fajnie. I bum. Oj.
No rzuć mi tego minisa.
Ale nie ma. Nic, były tylko dwa.
No trudno. Raz się żyje.
No.
Dobra, lecimy tam.
No.
Leci. Dobra, ja mam pięćdziesiąt sześć H P, co z tego? To jest tylko zaleta. Stachu. Mam mało H P, ale to jest tylko zaleta.
Ale gdzie ty idziesz?
No na medalionista, na kogo mam iść innego?
Ja na nitro poleciałem.
Co?
Ja na, ja na nitro poleciałem.
Ale go już tam nie ma!
O.
I jakiś ziomek mnie tu atakuje jakimś dziwnym czymś.
To już nie moja wina.
A już go zabiłem.
Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Leży, leży. Jeden, jeden, jeden dead. Jeden dead.
No spoko.
Oni mają lepsze ity ode mnie.
Ale wiesz, że ja ci to kieruję, nie?
No, na pewno.
No zrobiłem teraz dwa, trzy fragi, mordo.
Dobra, leżą. Ja mam sześć killi, a ty trzy.
No bo, no bo taki przypadek się trafił akurat.
No właśnie.
No właśnie, no, no co, no właśnie. Dobra, dobra, tak, widzowie. No, no napiszcie, że jestem Sigmą, tak? Albo Stachu. No napiszcie ten, że Sigma to ja, kto dotrwał do tego momentu, albo że Sigma to też Stachu. No bo Stachu się jednak stara nagrywać ze mną odcinki, ale no, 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 wiecie.
Ale wiemy, że jestem lepszy.
Co? Że wiemy, że ja jestem lepszy, no to chyba każdy wie, nie?
No nie, no to źle.
Ej, tutaj jest miejscówka Petera Griffina! Jakaś zepsuta.
Ty, jakiś typek. Jakiś typek znowu kolejny. Skąd?
Tamty.
Dobra, ja lecę na tych dwóch medalionistów.
Jak? Odda ci ty. Dobra, leży, dead.
Ja lecę na tych dwóch medalionistów, nie? A, bo ty z nimi się właśnie bijesz, okej.
Nie.
No tak. A nie, ty się bijesz z trochę innymi.
Trochę inny. Aha, chłop do kilofa podjeżdża.
No trochę. Ej, pa, oni zaraz będą mieli wszystkie trzy medaliony, lecimy na nich, chodź!
To nie.
Bo my ich nie pokonamy, jak będą mieli trzy medaliony.
No to po, pode mnie podjedź? Może? Może coś?
Nie, gdzie, po co?
To, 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 to sensowne.
O, o! Dobra, bum, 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 bum. Nie, no dobra, ja... O, ja zabiłem kogoś.
O!
Patrz! Ja zabiłem medalionistów, dawaj, lecimy w nich! Oni mają mega mało! To są medalioniści! Aha.
Ała, ała, no pomóż! Pomóż, pomóż, bo jeden leży, jeden ma mało, tak mu zabrałem, tak mu zabrałem, proszę cię. Dobrze mi chociaż pomóż.
Jest, dobra, mam dwa medaliony, poczekaj chwilę. Już ci lecę pomóc.
No, daj mi jeden może.
No, no dam ci, nie rycz.
Ty nie.
<laughs> No szybko, bo tutaj ziomki tutaj są.
Stop.
Zaraz mamy trzy medaliony, mordo. Dobra, który...
Daj mi jeden metr.
Nie wiem, ten możesz... Twoja ta...
Nie, ten, ja
Masz. Ajajaj.
Co on robi takie pytanko?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Dobra, chodź, lecimy.
No, idziemy, idziemy do tego.
No, no tak, a co ty chciałeś, nie wiem, go zostawić tutaj?
Chyba tu typy są. Chyba też.
Jak...
Idzie.
Oła! On jest za dobry. My, my go, my to przegramy, naprawdę. Go się nie da pokonać.
Ale tu są typy. Ty chłopie, ty nie rozumiesz?
No chodź, on ma mało! A to są boty.
Ale tu są też typy. Dobra, to są boty.
No właśnie. Słuchaj się je! Moja kusza, moja kusza. A mogę ten medalion, błagam cię, bo ja chcę mieć kuszę.
To ja ci mogę dać ten, ten inny. Ej, pomocy! Nie! Mogę. Co to ja ci mogę ten inny dać.
Daj mi z ni... Patrz, ja ci daję ten i ty mi daj z Nitrodomu. Mi wystarczy jeden, ale daj z Nitrodomu.
Ja, ja, ci, ja ci daję ten drugi.
No nie, daj mi z Nitrodomu, bo, bo kusza tak to jest beznadziejna, ja mam kuszę.
Mówię, że kusza jest do skinów i ją lubisz i chcesz.
No tak, ale ku... właśnie dlatego. A kusza jest beznadziejna, jeżeli nie ma nieskończonej ilości ammo, bo ja mam tylko siedem.
Ale musisz mi do wszystkich broni dać ammo, jakie masz.
E, no to tak, no to mam e, do kuszy oczywiście. A, w sumie mogę ci dać wszystko, bo i tak będę miał nieskończoność.
No. Wszystko mówię.
No i daj, bo będę miał nieskończoność.
No i...
No rzuć. No dzięki.
Nie, to nie jest ten. Oddaj mi, oddaj mi, bo to nie to.
A, no to jest złe, no. No.
Robię to wszystko, to twoje ammo.
Tak! Nie mam nic więcej. No, dzięki. I tu masz jeszcze jeden medalion. Dobra, chodź, robimy Skybase'a.
No nie, chodź, chodź najpierw po ammo.
Ej, tutaj ziomek, tutaj ziomek jakiś dziwny, jakiś słaby.
Ten, ty bambiku. Ty tam jest typek. Dobra, już mi go nie zabiorę, bo on jest słaby. No! Nie gram. Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
No nie, nie, jak to zrobisz, to jesteś bambikiem.
Mm.
Chodź, robimy Skybase'a.
Widzicie, że to bambik, bo normalny typek by nie zabierał taki.
Chodź, robimy Skybase'a.
Ale dawaj, jak już będzie tak bardzo wysoko, to poczekaj, to ja wiem, co zrobimy.
Ale nie tu, dobra, niech ci będzie, no.
Tylko bo ja mam... Ty, bo ktoś, do, ktoś nas widzi. Ktoś widzi tego Skybase'a.
No to trzeba go zabić.
Ty, bo ja nie mam żadnego leczenia jak coś.
A co? Aha, no świetnie.
Dobra, ja robię Skybase'a.
No nie, pomóż mi, bo jak on mnie zabije, to ma medalion. No, no, zeskocz, zeskocz, masz nieskończoną ilość, masz nitro.
Ja robię Skybase'a.
Przeżyjesz to.
No dobra.
I chodź do mnie, tutaj masz ziomka jeszcze, ale to możesz się najpierw zabudować i mnie.
Ja jeszcze H P, wiesz to.
Zabu- zabuduj się. Z metalu, dobrze, i mnie ulecz.
Kurde, bo ten...
No to, no to trudno. Dobra, no.
No to trudno.
Dawaj, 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 skibidibi.
Bidi bidi so.
Dawaj, no leć na niego rękawiczkami, szybko, bo ja mam mało H P. <coughs> Zabiłeś go, dobra, dzięki. I dawaj szybko. Tutaj, tutaj, skibidibi, ale nie trać tak dużo tych. No dawaj! No i cztery H P mi zostało. Jaki, jaki to jest fart.
Bidi bidi so.
No, dobra. Co z tego, że mam mało H P? To jest tylko wada. To znaczy zaleta. No to co, budujemy się, nie?
Poczekaj, ale to idziemy na tą budowlę, co zbudowałem już.
No tak, już idę. Dobra, bum. Oj,
No,
Ty, bo ktoś ci kolapsuje! Ktoś ci kolapsuje!
O, o to nie.
Dobra, ja się już buduję tutaj, nie?
Cześć. Tylko żeby tutaj nie skolapsowali. Ja będę patrzył, czy nie kolapsują. Ty, bo tam jest typ i on kolapsuje jeszcze go co widzę. A nie, on nie kolapsuje.
No i tu musimy iść, żeby iść do strefy.
Tutaj. No dobra.
To poczekaj, go zastrzelczę. Tyrapata, boom.
Dobra,
siedemdziesiąt, boom i dead, ja nie mogę, jaki bocik.
tylko powiedz, czy ty patrz się w tył, czy ktoś nie kolapsuje. Idź wolno i czy ktoś nie kolapsuje.
Nie. Jak na razie nikt. Nikt się nie...
Ja też idę tak trochę wolniej, żeby limitu nie było, bo może być limit budowania i tak kubkę.
Wiem. Tylko ty też nie spadnij, nie? Pamiętaj, jak spadamy, używasz... Ja używam rękawic, a ty ten. No i teraz będziesz...
Już jesteśmy wysoko, ja się boję.
No już musisz powoli, teraz jak...
Poczekaj, ja, ja się uratuję. Ja, się, ja, ja dam radę chyba. Nie, nie dam rady.
No szybko, bo strefa idzie.
Nie dam rady.
No, no to spada jak na razie.
Spadam. Ale ja nie dam rady, nie dolecę do ciebie.
No nie gadaj.
Nie dam rady.
Mhm.
A, jeszcze typy mnie zabijają.
No to leć do nas, szybko!
Ale tutaj już, już, ale ja jestem, już mam sześć H P i już mnie strefa je.
No to chodź szybko, chodź.
Koniec. Leży. Dead. Ale ja mam sześć H P i typy mnie podjeżdżają.
Lecę do... No to masz tutaj kaktusa!
Nie.
Ale okej, dobra. Dobra, no to widzę nieudany Skybase, tak? Dobra, tutaj masz leczonka, nie? Tutaj masz leczonko.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No tutaj zaznaczyłem ci, masz. Tu jeszcze masz miniski, ja ci już oblewam. Dobra, no patrz, oblewam ci szampanem.
A to nie muszę tego robić.
No tak. Dobra, masz, ja biorę jeszcze miniska. Weź.
Apteczka, apteczka, apteczka.
No też nie mam apteczki, no co ty sobie myślisz? Dobra, buduję tego Skybase'a.
Jeszcze raz.
Ja chcę jeszcze raz!
Może z metalu, żeby nie skolapsowali nas, nie?
Poczekaj, ja, ja z drewna, bo mi nie zostało. Ja będę patrzył, czy nie kolapsują.
No, i będzie git. Taki jest.
Ale nie padnij, ty, ty po prostu se idź, nie idź tak szybko, tylko idź.
No wiem.
Ej, tylko weź, weź, nie wiem. Tylko żeby mnie nie skolapsowali. Ty, bo strefa idzie, ja mam tylko sześć H P, a strefa tylko H P mniej.
<laughs> Dobrze, idziemy. Nie! Uratowałem się! Na szybko. Dobra, chodź tutaj do tej wody. Ona cię uleczy.
O, mama, mama. Ale chłopie, ona jeden H P mi lecz.
Czekamy. No tak, to, ale to zawsze coś, no.
Ja mogę.
No ja... Dobra. No i poczekaj, aż tutaj strefa dojdzie, nie? I w tym czasie się trochę uleczysz. Dobra, chodź już wychodź.
Poczekaj, jeszcze nie. Ale dobra.
Chodź do mojego autka, zabiorę ciebie, mała. Ej, ej!
Do Dubaju. Gdzieś tam. Ty. Typek, typek.
No to tutaj są ziomki! Tutaj są poziomki.
Leży.
No a ja już chciałem na niego skakać. Ja chcę zrobić tak.
Dobra.
Uuu, pum, pum, pum!
Ty. Tutaj! Bananek, bananek!
Gdzie zaznacz?
Tam! Tam, widzisz? Wystaje.
Nie, nie widzę. A dobra, widzę, no. Dobra, widzę go już.
To nie jest banan, tam. Teraz chyba wyszedł na górę.
Nie. A ja go już zabiję. Bum! Oła! Ale to ktoś jeszcze do mnie strzela.
Ja, ja się leczę, ja się leczę.
To lecę do ciebie też się tam trochę podleczyć, bo naprawdę jest...
No, będę miał dwie apteczki dla ciebie. Jakby no jedną ci dam, a drugą wyrzucę, bo nie mam tego. Okej.
Dobra, na szybko. No weź!
Dobra, już.
Ha?
Ty, bo tu strefa idzie.
Został...
Ty, ty, dwa na dwa, dwa na dwa! Gdzie oni są?
No tak! A co ty myślisz?
Idziemy.
A co ty myślałeś?
Nie wiem, nic.
Mhm. Ty po prostu nie myślałeś, tak?
Trochę. Nie no, taka strefa i dwa na dwa, no nie.
Oni mogą być wsze... Aha!
Jest!
Deadly yeah!
Strefa, strefa.
Boa tu mubayo, muba. Wow, wow, yeah, bro. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Naura!
Dobra.